Na razie jest wszystko ok. Sędzia starter tam ma sporo pracy. No, mniej więcej jest równo. Powoli i chyba sędzia puści. Tak jest, konie ruszyły. Z dwójką Qualida Pat na razie na pierwszej pozycji. Tam jest blisko, blisko jest także Obsess Oaks, ale Qualida Pat zdecydowanie prowadzi. Tam jest Lucky Star na drugiej pozycji i również Obsess Oaks przy wewnętrznej, a cały czas Qualida Pat obejmuje, cały czas utrzymuje prowadzenie. Monika Ostrowska na pierwszej pozycji. Tam jest także Munde Bazaber. A stawkę zamykają dwie klacze ze stajni Szczęśliwa Gwiazda, czyli Lucky Star oraz Noblesse Buroise. To oczywiście jeszcze wyścig nie jest rozstrzygnięty. Do celownika koniom pozostało około tysiąca trzystu metrów. Tutaj jeszcze jedna uwaga, kiedy konie miną celownik, nie należy czekać jeszcze na decyzję komisji technicznej. Sędziowie obserw- będą, obserwują sędziowie cały czas, bo tutaj koń nie może galopować w dystansie ani na finiszu. Wtedy następuje oczywiście dyskwalifikacja. Już dwójka nie prowadzi. Tam na czele jest koń numer sześć, Lucky Star. Blisko jest także Obsess Oaks. I ciągle z tyłu Noblesse Buroise i Nitisa Josselyn. Prowadzenie obejmuje Obsess Oaks. Jest na pierwszej pozycji zdecydowanie. Tam do przodu zbliża się jeden z koni ze stajni Lucky Star. To jest, to jest Noblesse Buroise. Noblesse Buroise. Ale na prostą wyprowadza koń numer trzy, Obsess Oaks, i ucieka. Ma przewagę. Obsess Oaks ma przewagę kilkudziesięciu, kilkunastu metrów i oj, troszeczkę tutaj wyłamuje. Zaczyna nieco słabnąć, ale utrzymuje cały czas przewagę. Mocno tam pracuje powożący Miksza i utrzymuje prowadzenie. Tutaj polem rozpędza się koń numer osiem, Noblesse Buroise. Oj, tutaj jeszcze będzie walka, jeszcze będzie walka.
Tutaj koń zdecydowanie finiszujący polem to jest koń numer jeden, Lera de Ba. Lera de Ba zdecydowanie na pierwszej pozycji. Lera de Ba wygrywa ten wyścig. Drugi będzie koń numer siedem, czyli Nitisa Josselyn. I dalej w walce jest również Obsess Oaks, a teraz pozostałe kłusaki.